Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od której oglądasz ten odcinek. Oto odcinek, w którym jestem gościnnie i gram sobie Standoffa 2.
Siemanko.
Będziesz tam tłumaczyć co i jak.
Tak.
Co tam gramy.
Teraz gramy w rozbrajanie, czyli wybierasz bronię tam do jakiegoś twojego budżetu i za budżet twój możesz sobie kupić granat i to w ogóle chodzi o to, że musisz rozbroić bombę. Zależy, w której drużynie będziemy, jak w terroryzm, to musisz rozbroić bombę, a jak będziemy w anty, to znaczy musisz rozbroić bombę, a jak będziemy w tych, to właśnie musisz podkładać bombę. O dobra, ale jesteśmy w anty, więc...
Mamy rozgrzewkę.
Dobra, teraz jest rozgrzewka. Czy możemy teraz pobawić, wyczaić ich skilla, którego mają?
Ła, chyba kogoś zabili.
Nie prawie, bo ja mam 7%.
Dobra.
<laughs> Znaczy 7 HP. O.
Stać mnie na coś, żadnej broni. Pistolet. Jakieś tutaj broń.
Masz, mordo, mój pistolet. Chcesz, to masz.
Nie, już jakieś spoko też podniosłem. Dobra.
Ze spokojem, czekaj. Ale się wystraszyłem ten. Bomb has been planted jest chyba na A. Sprawdźcie B, czy jest.
Ja jestem na B.
No to, a jest bomba?
Nie.
Nie, chyba nie.
Dobra, widzę ich. Tam trochę jest.
Aha, z boku mnie wziął.
Mówisz?
Dobra, ale nie zdążymy rozbroić bomby. Bo wybuchnie.
Kurde.
Ale to wiesz, ze spokojem, złą taktykę obraliśmy.
No, teraz trochę więcej hajsu jest na bronię.
No.
Dobra. Teraz pokażę nam widzowie, jak się gra w Standoffa.
Tak. Chodź, mordo, dam ci broń, chodź.
Ała. Chłop mnie oślepił. Oni Będą na A znowu. Strzelał.
Kurde. Sorry, że ja nic nie mówię, ale jestem bardzo skupiony.
No, strzelał tu ktoś właśnie.
Bo muszę porozwalać typów.
I idę za tobą. No na A.
Wow.
Na luzie.
Ty tam jest trzech ich!
No, widać je.
Kurde, ich jest tam trzech tej.
Wow. Co on się zrobi? Myślisz, że ich znajdę?
Dobra. Rozbrajajcie bombę.
Dobra. Jest.
Nice. Jest 1-1. A jak tak dalej będziemy grali, to mamy szansę na wygraną. Tylko taktykę musimy zmienić kompletnie.
Też tak uważam, też tak uważam.
Mi się wydaje, że oni teraz pójdą i tak, i tak na B, bo wiedzą, że my tam już znamy ich taktykę, więc pójdą na B.
Nie znam numery.
Więc ja tak na razie będę tam kampił na B, nie?
<clears throat> Ja idę za wami.
A mówiłem. Ej!
Widzę. Dostałem strzała.
Kurczę. Widzowie tej, bo ja nie wiem, co się dzieje już tu.
Gdzie on jest? Nie ma ich. Został trzy.
Zniknij. Dobra, ale tam jest. Nie, wiem. Jest. Aha, dobra. Mam już jego taktykę, co on robi.
No, on robi nas w konia, siedzą na A. Oni nas zmylili, mordo. Tak naprawdę poszli.
Aha, mnie zdjął.
No bo on tam snajpi, snajpi. Tam jest niezły snajpu, snajpu.
Znaczy no, błąd zrobili, bo przewaga liczebna jest nas. Nie! Tej! Do góry jest, mordo, tam, tam, tam. Jest, dobra, jest git, zabiłeś.
Mówiłem, że kosimy. Patrz, mam jeszcze jego akacza fioletowy.
Ładny. Mi się podobają właśnie te malowania do Akacza. W sumie do Famasa też z jednej strony, ale... Okej. Z jednej strony, ale okej.
Jest na dachu.
Jest, na dachu.
Dobra, mordo, czekaj.
Muszę uważać. Mi te przyciski tutaj.
Dwóch ich było.
No. Ja ich nawet widzę. Tylko gdyby nie to...
Ja mam taktykę taką, że jak ich jest więcej, to po prostu wejść, rzucić tam smoka od razu flesza, ale rozbrajać bombę, nie?
Zginęli. Nie żyjesz?
Nie.
Kurde, z tym typem są.
Padłem. O, zabiłeś mordo tej. Nawet jedno zabicie i jedna asysta pokczampy.
No, najgorzej, że to sterowanie jest tak losowe.
Zmień sobie mordo teraz na broń, na pistolet.
Czekaj, mam jeszcze full ammo, a nie chcę ryzykować, że zmienię i wiesz. Chłop mnie zaskoczy.
Okej.
Kurde no. Dobra, on tam jest. Jest. Uff. Dobrze nam idzie?
No, wygrywamy 3-1.
Ej, oni tylko na
Dosyć wysoko punktujemy.
A siedzą, nie?
No na razie no, ale chyba przejmują taktykę też B. Ale wiedzą, że my teraz A na B, więc z jednej strony mają szansę, z drugiej strony nie.
Dobra, zdjąłem. Zdjąłem typka.
Taką taktykę pudełkową musimy trochę wziąć. Że trzech i no, dwóch idzie na A, dwóch na B. I to taki dobry gracz, nie?
Kurde, mam 4 do 1 staty.
Dobra, chodźcie na A.
Dobra. Mhm. Siedzą.
Albo jest jeden na B, widzę tak, ale dobra, to już został kropnięty.
Dobra, ja pójdę inaczej, jakby jakiś na B szedł. Wejdźcie na... No. Mówiłem. Dobra, co ja mam zrobić z bombą? Bo ja tu nie mam nic pokazane nawet.
Rozbroi mordo.
Ale nie mam. Nie wiem, którym.
Aha, bo ty grasz na kompie, okej, dobra, to poczekaj. Ja już tam idę.
Ja... Szybko. No, uważaj. Tam był. O, dobra.
Uff. Bo ja tutaj chyba nie mam nic dobrego.
Rozbroi. Szczęście mamy.
Ale mówiłem, że jeden typek będzie.
No.
Musiał w końcu ktoś iść. Dobra, mamy 16. Kurde. Ja myślę, że się rzucą znowu na B.
Znaczy wiesz, no, Tandana oni są też dobrzy. Dobrzy. Nie wiem. Ale na pewno mają lepszą przewagę graczy. Jak patrzę teraz na tabelę, mają gracza, który ma tylko 3 zgony, a 6, a 9 kilo, więc to też jest.
Co ty, my ich raczej zniszczymy już. Chyba że będzie jakiś kampił chamsko.
Dobra, na B jest. Ja tam i tak, i tak idę, będę ich raszował.
My na A jesteśmy chyba wybitnie.
Dobra, jest nice, wszystko. Rozbroiłem w ostatniej chwili.
Wow. Nie no, pięknie.
Widzowie ten. Ale się spociłem.
Nie dziwię się.
Trochę.
Ała. To kogoś rzucił ktoś.
Co się stało?
To tak nieprzyjemnie.
Kurde.
Dobra, jakoś idzie.
No ej, ale ci gracze z tej przeciwnej drużyny, no to oni w ogóle nie są napaleni z tego co wiem. Dobra, czekaj.
Podłożona bomba.
Zabity jeden.
Faktycznie. Tam jest typ.
No szybko się ocknął. Dobra, mniejsza. Bomba została rozbrojona i